Halo, halo, witam cię bardzo serdecznie, ja jestem StaQu i witam na kolejnym odcineczku z Farminga dwadzieścia pięć, oczywiście z polskiej wsi, tak jak widzimy, no ciapek na pierwszym ekranie, także no nic innego to nie mogło być. No i witam was oczywiście w odcineczku takim, ciężko to nazwać, ni to letni, ni to jesienny, bo w sumie praca bardziej jak jesienne, a, a odcineczek mamy z sierpnia, z początku sierpnia w sumie. Także e, dzisiaj, jak widać na załączonym obrazku, orka. E, kto <laughs> widział mojego ostatniego faila na ostatnim odcineczku, tego pozdrawiam i, i może dać znać w komentarzu, że widział, co ja tutaj odwaliłem. A kto nie widział, no to serdecznie zapraszam na kanał, gdzie kosiliśmy to pole i, i, i no coś się wydarzyło ciekawego, także e, no trzeba nadrobić, jak ktoś tego nie widział. Dzisiaj lecimy sobie z orką właśnie, e, no można by rzec, że w sumie pod jęczmień, bo taka decyzja zapadła. Także e, nie ma co zwlekać. Lecimy z tą orką, żeby jak najwięcej zaorać dzisiaj, bo mam nadzieję, że uwiniemy się z tym dosyć szybko. Zagon ładny zrobiony, coś tam rozorałem, żeby się wygodnie troszkę, e, że tak powiem, orało i pracowało i nagrywało, no bo jednak, no, nie ukrywając, za-, zaczęcie orki, no nie jest to nic przyjemnego. Tym bardziej jeszcze w momencie, kiedy trzeba zrobić zagon przez środek pola w miarę prosto, także no oszczędziłem tego widoku wam i mi tego stresu, który włożyłem w to, żeby to zrobić. Także lecimy sobie, mam nadzieję, że no jak najwięcej nam się uda tego zaorać. Jest y, duża szansa, że zaoramy nawet dużo więcej niż wtedy, co y, oraliśmy od boku do boku. Y, I, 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 i w sumie to plan na dzisiaj jest tylko taki. Y, na razie nie będziemy sprzedawać jajek, bo jest ich dosyć mało. Myślę, że jajka sprzedamy bardziej pod koniec y, miesiąca. Ale jeśli y, na przykład kolejny odcinek by wyszło tak, że znowu będą dwa odcinki z orki, to na pewno już na kolejnym odcinku bez dwóch zdań będziemy je sprzedawać. No to na razie w sumie jedyna taka priorytetowa rzecz, która jest y, ponad wszystkie prace, że trzeba sprzedać jajka.
No jak widzicie, po ostatniej sprzedaży, po ostatniej sprzedaży jajek jest yy, cały czas ponad dwa tysiące na koncie. Co prawda jeszcze <laughs> jeden dzień przewiniemy i już nie będzie, ale na pewno e, fajniej to wygląda teraz niż takie tam tysiąc dziewięćset czy tysiąc osiemset na koncie. <clears throat> E, no i cóż, zaoramy i trzeba będzie czekać do września bodajże na zasiew, więc chyba zrobimy sobie znowu sianokosy, żeby coś tam sobie zarobić. Tak bym przynajmniej chciał, no bo e, jest niecny plan co do inwestycji, tylko że jest problem finansowy, przez to, że tej słomy nie ma. <coughs> Oj, proszę was bardzo. No i e, przez to, że jest problem finansowy, nie możemy poczynić e, takich inwestycji, jakie ja bym chciał. Co prawda tam podstawowe rzeczy możemy pokupować, e, czyli takie nasiona czy coś, ale ja bym chciał tak coś więcej, no to y, wypadałoby właśnie poczynić jakieś, jakieś, jakieś rzeczy w stronę tego, żeby coś zarobić. A najłatwiejszym źródłem dochodu w tym momencie jest właśnie skosić i zebrać łąkę. Także chyba, no, że tak powiem, nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu to zrobić. Ewentualnie możemy sprzedać któreś zboże teraz, tak, że tak powiem, po minimalnej cenie, bo bodajże sierpień to jest jeden z gorszych miesięcy, żeby to sprzedać, ale no szkoda, bo tam poczekając yy, do grudnia możemy dużo, dużo więcej na tym zarobić. No a po co tracić kasę, jak możemy właśnie poczekać i mieć taką, że tak powiem, najlepszą cenę. Tym bardziej, że jeszcze no, jest czas, może jakieś tam zapotrzebowanie, może coś się pojawić. Także nie ma co się wyrywać.
Powiem wam, że chyba <clears throat> orając od środka dużo szybciej e, widać efekt mojej pracy niż orając od boku do boku. E, no tak, jakby z jednego od boku do boku. Te, albo od boku do środka bardziej. Bo od boku do boku to się ora e, pługiem obrotowym, że od jednej strony się jedzie i do drugiej strony się dąży, a od boku do środka to jakby się jeździ w koło. To powiem wam, że tak jak teraz od środka na boki dużo e, lepiej widać efekty mojej pracy. Nie da się ukryć. Słabo tylko tutaj to wychodzi, że nie ma bardzo miejsca do wykręcania. Jak się nie zrobi troszkę większego poprzeczniaka, to nie ma szans na wykręcenie, że tak powiem, na swoim terenie. Tylko trzeba komuś najechać na pole. No tak jak tam coś rośnie już, jakieś warzywka, no troszkę słabo, nie? Fajnie by były troszkę większe granice, albo jakby były pola yy, tak uformowane, że na przykład zostaje takie miejsce właśnie na wykręcanie. No bo tak jak tutaj yy, są pola, to są przedzielone jeszcze drogą, no to faktycznie jest to miejsce, żeby sobie na spokojnie wykręcić. A tak jak tam jest pole, granica i pole, no to jak się dobrze nie zatrzymam i nie wykręcę, no to automatycznie komuś wjeżdżam w pole. Kurczę, osiem minut minęło, a powiem wam, że czuję się, jakbym dwa razy więcej zaorał niż przez cały zeszły odcinek z orki, także na pewno wygląda to o wiele lepiej. Na pewno pod względem wykręcania jest teraz yy, dużo szybciej, yy, bo to jakby tylko maksymalny skręt w prawo i już jestem yy, po drugiej stronie, a tak jak wtedy trzeba było wycofać się przez całe pole, no wydaje się, że niby nic, ale jednak, no kurczę, policząc to ile razy się wykręca tutaj, myślę, że na pewno robi to różnicę.
Nie można powiedzieć, że nie. Nawet ta bruzda nie najgorzej wychodzi, bo w sumie cały czas jeździmy prosto, także ostatnio były problemy że, <laughs> z tym, żeby jeździć prosto. A to wiadomo, że wtedy to też co innego, jak się od boku zaczyna. Jak jest tutaj dobrze zagon zrobiony, no to nie kombinując za wiele, utrzyma się raczej tą, tą prostą linię w miarę. Nie mówię, że tam jest idealnie, ale też nie można powiedzieć, że jest jakiś dramat. Bo wtedy było na pewno o wiele gorzej. Zresztą kto oglądał, ten wie. Powiem wam, patrząc na to, to tak jestem w stanie powiedzieć, że chyba na jednym odcinku z orki w tym sezonie się zakończy, bo jak zostanie naprawdę końcówka, no to bez sensu, żebym ja rzeźbił później jakiś odcinek z orki, takiej niepełnej, jak w tym odcinku większość tego pola będzie zaorana, nie? Ale też dobrze, bo tak w sumie, tak zeszłym razem dwa odcinki, teraz znowu dwa, no to troszkę dużo jak na to, ile było odcinków. Ja wiem, że tam z sianokosów już było, nie wiem, z siedem czy osiem odcinków łącznie, ale to jest taka praca, że coś tam się dzieje, zmienia i w ogóle jakieś pieniądze na koncie się pojawiają czy coś, a tutaj no to się jeździ raz koło razu, no się zaora w końcu, ale takie jest moim zdaniem dosyć e, mało interesujące. Wolę na przykład zrobić kolejny odcinek z siewu, jeszcze kolejny z czegoś, niż, niż właśnie kolejny z orki. Ale zobaczymy pod koniec odcinka, ile mi tego pola jeszcze zostanie do zaorania.
No bo jeśli faktycznie da się zrobić z tego jeszcze e, takie pół dnia pracy, no to, to, to już jest naprawdę sensowna akcja. A jak tam zostanie po pięć przejazdów z każdej strony, no to jest parę minut poprzeczniaki. Bez sensu jest zaczynać w ogóle pracę, no bo no teraz umówmy się, no, no nie mamy takiej pracy, że ja na przykład skończę orkę tutaj i pojadę na inne pole, albo przepnę się nagle na kultywator i pojadę gdzieś na inne pole kultywatorować. No, no, no nie mam na razie jeszcze takich rzeczy, bo nie mam kolejnego pola, no ale wiadomo, że też, też yy, nie ma co szukać sobie jakiejś głupiej pracy na siłę. Co najwyżej możemy, nie wiem, jechać z tymi jajkami naprawdę, bo na chwilę obecną to jest jedyne, co, co my więcej możemy robić tutaj między odcinkami. W ogóle tak, jeśli wtedy miałem dwa worki bodajże nasion i dwa dokupiłem, to są cztery worki, tak? Ale to był siew owsa, czyli owsa szło to jakby mało litrażowo. Jęczmień. Uważam, że trzeba będzie worek więcej kupić. Ja nie pamiętam, stówkę worek kosztuje czy pięćdziesiąt? Także już jest ładny wydatek. Nawet jak pięćdziesiąt to jest dwieście pięćdziesiąt do wydania, ale bodajże stówkę. To jest pięćset złotych wydane na same nasiona, a gdzie tu szukać w ogóle czegokolwiek innego. Dobra. Troszkę komuś po buraczkach czy po innych warzywkach pojeździmy, ale na razie nie bardzo widzę inne wyjście w tej sytuacji.
Ej, nie wiem czemu, ale serio mi się wydaje, że jak się ora od środka, to o wiele szybciej idzie. Nie wiem, czy to po prostu jest e, to, że ja co chwilę jeżdżę coraz dalej od tego jakby punktu początkowego, czy e, mnie tak optycznie tylko tak wydaje, jakbym e, o wiele szybciej to robił, czy faktycznie przez to wykręcanie, które zajmuje o wiele mniej czasu, e, ta robota idzie szybciej, przez co efekty są szybciej widoczne. To też, też jest taki ciężki temat, bo to trzeba by było, nie wiem jak to, nawet nie wiem jak to sprawdzić. Nie wiem, czy złapać jakiś tam, nie wiem, czas na przykład dziesięć minut i ile przejazdów zrobię jeżdżąc w ten sposób, a ile na przykład wykręcając co, co chwilę. No nie wiem, czy, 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 czy było to to takie wiarygodne odzwierciedlenie tego. Chociaż może. Brzmi to w sumie dosyć sensownie, że mogłoby to tak wyglądać. Habazie jakieś rosną tutaj. Dobra, zauważyłem, że coraz bardziej slalomem zaczynam jeździć tutaj. Ta bruzda tak idzie coraz bardziej pokrętnie, ale chyba to był ten przejazd, który w miarę to uratował i w miarę to wyprostował. Wypadałoby to samo teraz zrobić z drugiej strony. Chociaż site chyba aż tak źle to nie wygląda. <clears throat> Jestem ciekawy, czy to w ogóle wyjdzie w miarę równo, jeśli chodzi o to, że nie dało się wymierzyć idealnie środka pola. Znaczy no, dało się, ale no było to bardzo ciężkie. E, także Ciekawe, czy to wyszło tak, że w mi-, w miarę, e, jest to równo rozłożone a propos przejazdów. To tak wyjdzie. Aczkolwiek z tej wydaje mi się, że jest nawet nie aż tak mało, a żebym powiedział, że sporo więcej jak z tamtej strony. Ale mogę się mylić wizualnie, bo tak w sumie to tak cię-, ciężko to na oko określić. Ale fajnie by było, jakbyśmy mieli tak mniej więcej, się tak nie mówię, że tak idealnie, ale, e, jakby nie trzeba było z jednej strony na przykład zajeżdżać pięć razy, tylko tam powiedzmy raz czy dwa, no to jeszcze okej. Bo z jednej na przykład wyjdzie raz czy dwa razy więcej do przejechania. Ale to nawet nie będzie, e, winą tego, że mm, był krzywo zagon zrobiony, tylko może być tam gdzieś, wiecie, w trakcie orania to wyszło, bo tam te przejazdy też są takie raz złapię tyle, raz tyle. To takie, ale takie już dwa przejazdy, no maksymalnie dwa to już, już jest okej, że, że nie ma się czego czepiać, bo tyle to jest, jest taka, że tak powiem, dopuszczalna, e, możliwość błędu w tym wszystkim. Bo ja pamiętam, jak tam wychodziło nieraz, e, tam w sensie na, kurczę, jak to określić, w poprzednim <laughs> sezonie, bo w sumie to było w Farmingu dwudziestej dwójce, e, to tam wychodziło tak, że czasami nawet i właśnie cztery pięć razy trzeba było przejechać z jednej strony, żeby nadrobić to, co było już zaorane z drugiej, nie? Także ja wiem, wiem o co chodzi. Tam też się orało, zresztą tam te, te pole było też takie, bo to było, e, pole takie... Kurczę, jak to, jak to nazwać, no? No ja bym to powiedział, że takie krzesełko, ale to nie wiem, czy każdy wie, o co chodzi. Że kawałek był dłuższy, kawałek był krótszy, ale no kto ogląda, to na pewno by, by wiedział, o co chodzi. To, to moje podstawowe pole, jak to tam wyglądało. No to tam właśnie rozorywanie się na przykład na dwa zagony, czy później od boków to też był, e, zagon robiony na środku. No to, to różnie wychodziło, naprawdę tam różne ciekawe sytuacje miały miejsce. Więc naprawdę wiem, co to znaczy nadrabiać z jednej strony to, to pole.
I tu bym chciał tego w miarę uniknąć. Ale myślę, że i tak jest to niewykonalne. O, nawet piesek przyszedł zobaczyć, co się dzieje. Zekkę. A to nie wiem, w ogóle tego nigdy nie sprawdzałem, ani nigdy za tym też e, bardzo nie byłem gdzieś tam tego ciekawy, ale e, czy da się w ogóle to imię psa tak jakby zmienić? Czy gdzieś to jest to odgórnie narzucone i tak ma być, czy e, da się tam jakoś gdzieś podejść i, i jakąś funkcję zmienić, żeby e, zmienić mu imię? No wiadomo, że modyfikacjami da się zmienić e, wszystko, czy tam gdzieś w plikach e, tego save'a, ale czy da się to tak e, jakby oryginalnie ustalić? No, jak ja będę tak po drzewach jeździł, to na pewno to dzisiaj zaoramy. Powiem tak, zrobimy jeszcze choćby nawet trzy przejazdy. No to <laughs> nie ma, naprawdę nie ma sensu robić kolejnego odcinka z orki, no bo ten odcinek będzie taki naprawdę na chwilę niepełny. Chyba że faktycznie zrobić, sprzedać te jajka i do września spokój. Też to brzmi sensownie. No ale właśnie nie wiem. Ciężko, ciężko to stwierdzić, jakie rozwiązanie było najlepsze. Bo w sumie w połowie sierpnia to nie wiem, czy da się siać, ale powinno się dać.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Eee, my chcemy w tym sezonie zasiać jęczmień. Jęczmień można siać od września dopiero właśnie. Albo na wiosnę, marzec, kwiecień. O, to się gorczycę na plon zasiać. Albo lucernę. A patrzcie, nawet jest rozdzielone to, że kukurydza, kukurydza na kiszonkę, ale okres zbioru mają ten sam, od października dopiero. Dobra, nic więcej na razie nas nie interesuje, bo my nic więcej nie uprawiamy jak te podstawowe rzeczy. Także na razie zajmujemy się tym i tyle. Zrobimy jeszcze za dwa przejazdy i to będzie wszystko, co nam się uda zrobić dzisiaj na odcinku. I tak jak mówię, nie wiem, przemyślę to jeszcze, ale raczej nie spodziewałbym się drugiego odcinka z tego orania, bo no, no nie ma z czego, że tak powiem, no. Tu zostało po sześć przejazdów może. I poprzeczniaki, a tam wiadomo jak te poprzeczniaki wyglądają na dwa razy i tam od jednej strony, nie to, że tam na jakiś zagon czy coś. Także chyba, chyba nie warto. Tu z tego końca może na trzy przejazdy, będzie poprzeczniak może nawet na dwa by się zabrał, także będzie tak samo jak w zeszłym sezonie, tylko że o wiele mniej orania będzie. Bo pamiętam, że w tamtym e, sezonie jak oraliśmy, chociaż nie, bo to było w tym, tylko że na wiosnę, to było tak, że e, zacząłem orać Oraliśmy cały odcinek, potem ja troszkę orałem tam cztery kółka, bo tak zrobiłem, cztery przejazdy. I potem ee, znowu był odcinek, na którym tak ledwo, bo ledwo, ale skończyłem tam pracę. No, a tutaj tam troszkę zacząłem i o wiele, moim zdaniem, więcej udało się zrobić. No też jakby to połączył na środku gdzieś, to wcale też nie, nie aż tak mało chyba. Też miejscami to jest dosłownie naprawdę na sześć siedem przejazdów. A raczej nic, nic więcej. Dobra, chyba dojeżdżamy do końca i kończymy. Nie ma sensu tego dłużej ciągnąć, tym bardziej, że czas już dobiegł prawie że końca. Została minutka. No i powiem wam, że na pewno zdecydowanie lepiej poszła nam ta robota niż wtedy. Także możemy być zadowoleni. Znaczy ja na pewno jestem, a czy wam się spodobało, to możecie ocenić w komentarzach albo zostawić łapeczkę w górę. A jeśli ktoś jest nowy, zapraszam do subskrybowania i zapraszam na kolejne odcineczki. Także na razie i cześć.